Dzisiaj jeszcze chcę Wam powiedzieć na temat emigracji, bo, wie, bo dużo dostaję wiadomości, szczególnie na Facebook, o tym, że ludzie chcą emigrować. Są ludzie, którzy są zadowoleni z pobytu w Polsce, z mieszkania w Polsce, z pracy w ogóle. A są ludzie, którzy narzekają i chcieliby to zmienić. To, to jest normalne. Nie myślcie, że tutaj w Kanadzie też sto procent ludzi jest zadowolonych, że tutaj jest. Tylko z tą różnicą, że na pewno tutaj w Kanadzie większy procent, niestety większość tych ludzi tutaj w Polsce, tutaj w Kanadzie by się z, z Kanady nie wyprowadziła, bo jednak w Kanadzie jest dużo lepiej i dużo łatwiej się żyje. Ale chciałem nadmienić o to, że pytacie się na przykład z Anglii czy z Polski, w jaki sposób się tutaj można dostać do Kanady. Także ja nie dam wam jednoznacznej odpowiedzi, bo takiej odpowiedzi nie ma. Jedyna jest odpowiedź, że to jest ciężka sprawa. Nie jest tak prosto się dostać do Kanady, szczególnie z Polski. Szczególnie z Polski, bo na przykład z Anglii ja tutaj nie widzę takich żadnych większych problemów, żeby ktoś, kto ma brytyjski paszport, żeby tutaj do Kanady dostał odmowę. Bo jak wiecie, mój kolega tutaj, no nie mój kolega, jeden, tak samo jak jeden z was, którzy piszą na Facebook, a ja was nie znam, tak samo tego chłopaka ja nie znałem. I on jest tutaj już od kilku miesięcy w Kanadzie, a mieszkał w Anglii piętnaście lat. I tam miał swój dom pod Londynem, obywatelsko-brytyjskie. Całe szczęście, że... O, zobaczcie, jak ten ten duży ciężarowy samochód jedzie. Tu są dwie linie, a on, on jedzie po środku tej linii. A będziecie zadawać pytania, a dlaczego on tak jedzie? To wam odpowiem, ten most nie jest za bardzo szeroki i te pasy nie są e, takie szerokie, żeby, te, żeby się zmieścił samochód osobowy z boku. Gdyby on jeździł tym prawym pasem, ciężko by było jego wyprzedzić i stworzona by była niebezpieczna e, sytuacja, bo chwila nieuwagi i mógłby stać się wypadek. Żeby tego uniknąć, to on jedzie właśnie środkiem tych dwóch pasów, żeby go nikt czasami nie wyprzedzał, bo to jest niebezpieczne. A teraz zjechał na ten pas, jest, jedzie normalny. Także jeszcze o tym z Anglii i z Polski do emigracji z Anglii właśnie nie ma żadnych problemów, bo te sprawy załatwia się tylko, może nie tylko, ale przeważnie w ambasadzie kanadyjskiej w Londynie, bo on tak załatwiał i nie ma, nie miał z tym żadnych problemów, tym bardziej, że on ma, znaczy on ma po prostu dwoje dzieci innych z, z, z kobietą i jedno swoje i po prostu inne, inne nazwiska i, i kompletnie i jest bez ślubu. Także nie robili mu żadnych problemów z tego względu. Także dostał, wszyscy dostali wizy stałego pobytu w Kanadzie. Jak na razie on jest tutaj w Kanadzie, dostał bardzo dobrą pracę, on jest na koparkach. Tam też pracował na koparkach i tutaj jest bardzo zadowolony i bardzo mu się tutaj podoba, bo jest inny świat. Może nie dlatego, że bo w ogóle życie w Kanadzie i życie w Anglii niewiele się może tak naprawdę różnić finansowo, bo to jest prawie że jedno i to samo. Nie ma większych różnic pomiędzy Anglią i Kanadą, ale jest zasadnicza różnica, że w Kanadzie jednak człowiek czuje się dużo lepiej i swobodniej, tym bardziej dla nas z pochodzenia polskiego. Czujemy się tutaj jak u siebie w domu, czego w Anglii no niestety Jest niemożliwe tak się czuć, bo zawsze was pokażą palcem: o, ty jesteś Polak, obojętnie jak długo będziesz mieszkał w Anglii, czy w Europie, czy w Niemczech, w ogóle w Europie, to niestety będziemy się czuli obcy, czego tutaj w Kanadzie nie odczujecie. Dlatego ja wam polecam Kanadę, tak jak wiele ludzi by wam poleciało, poleciło, bo Europa niestety jest dla tych ludzi, którzy się w tych państwach urodzili i oni zawsze was wskażą, że jesteście obcy, nigdy nie będziecie razem z tymi ludźmi, po prostu zawsze będziecie obcy i będziecie tęsknić za Polską. Dlatego ja za Polską nie tęsknię, bo tutaj się czuję bardzo dobrze. Tu jest moja druga ojczyzna, która dała mi chleb, dała mi pieniądze. Większość życia spędziłem tutaj i tutaj naprawdę czuję się wspaniale. O, teraz właśnie jadę przez tereny wiejskie, znaczy wiejskie. Tutaj nie można, tutaj w Kanadzie nie ma odróżnienia, a czy to wieś, czy to miasto, bo budownictwo dokładnie jest takie same, wszystko jest to samo, tylko jest ta różnica, że w mieście te domy są jeden przed drugim, a jednak jedziemy przez wiejskie tereny rolnicze, te domy są jeden od drugiego bardzo daleko, jak tutaj jest widoczne na tym filmie. A tam po prawej stronie widać góry, także zobaczcie, jak to sucho jest, nie ma mało, bardzo mało deszczu pada, dlatego że nie ma burz. I to jest bardzo ciekawe, to jest jeden z niewielu miejsc na ziemi, gdzie nie ma burz, dlatego nie mamy opadów deszczu latem. Lata są przeważnie suche, chociaż też trafiają się, nie, nie zawsze co roku jest tak samo, bo każdy rok może iść, mieć inny, zależy kto na co natrafi. Tak jak powiedziałem, przyjazd do Kanady z Polski, i po prostu nie przyjeżdżajcie z Polski, bo tutaj nic na miejscu sobie nie załatwicie, nie załatwicie żadnego pobytu, żadnej wizy, po prostu nie będą z wami w ogóle dyskutować, a tym bardziej na lotnisku, jak się okaże, że przyjeżdżaliście, przyjedziecie do Kanady w, w sprawach, żeby sobie załatwić o pracę, to niestety z lotniska was odprowadzą. Już nie wyjdziecie nawet na miasto, po prostu Przymkną was na czas do odlotu samolotu do Polski w kierunku polskim. Także nie radziłbym nikomu tutaj przyjeżdżać z myślą po tym, że tutaj jakoś sobie to załatwię. Tutaj nie ma takiego załatwiania, tak jak jest w Europie, w Anglii czy we Francji i po prostu nie ma, um, po prostu jest inaczej i wszystkie sprawy emigracyjne załatwia się poza Kanadą, zanim się przyjedzie do Kanady, bo już nie ma żadnych, ale powiedziałem, żadnych możliwości załatwienia tutaj sobie pracy, tym bardziej pobytu stałego. To jest po prostu niemożliwe. Niektórzy tego nie mogą zrozumieć. No niestety Kanada i Stany to są całkowicie odmienne kraje, niepodobne do krajów europejskich i trzeba się z tym pogodzić, że takie tutaj są prawa po prostu. Także chciałbym w tym miejscu odpowiedzieć na te wasze pytania, co zadajecie mi na Facebook. Nawet niektórzy nie są u mnie na Facebook, ale po prostu piszą do mnie na Facebook i pytają się, jak to jest. Dlatego chciałem na tym swoim filmie tutaj wam wytłumaczyć, jaka jest sprawa z emigracją. Także jeżeli chcecie przyjechać do Kanady, najlepiej jest przyjechać na wizę pracowniczą, po, pobyć tutaj rok czy dwa, załatwić sobie, znajdziecie wtedy pracę, będziecie mieli pracę i pieniądze możecie zapłacić prawnikom i oni wam te sprawy załatwią. Jest większa możliwość pozostania wtedy w Kanadzie na stałe. To jest jedyna właściwa możliwość do pozostania i pobytu w Kanadzie. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.